Siemano, jesteśmy na zlocie fanów Czajnika.
Czajnik, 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 czajnik.
Mamy black boxy. Płyty Czajnika mamy. Jest zajebista impreza.
Dobrze w chuj wam powiem, chłopak.
Kurwa. Podziękowania od Czajnika.
Dla czajnika.
Specjalne karteczki z podziękowaniami. Juhu. Ale fajnie, Czajnik nam dziękuje za imprezę.
<laughs> Teraz tamtego.
Super. Podziękowania. Mamy też naklejki Czajnika. Super, świetne.
Zrób PZ-a.
Już przyklejono. Posty Czajnika też oglądamy. Jest super jazda. Patrzcie. Posty Czajnika. Co on tu napisał? Zapraszam do kręcenia beki ze mnie. Tak napisał dowcipniś. <laughs> Czajnik. Super. Zdjęcia Czajnika też sobie oglądamy i słuchamy muzyki Czajnika. Jak to przystało na zlot fanów. Jesteśmy wszyscy fani przyjechali chyba.
No, Maciek.
Nie wiem, czy jest więcej fanów.
Czajnik przyjechał.
Jest nas tu już, no już czterech. Może przyjedzie więcej fanów, nie wiadomo. Mamy różne też używki, jakby się nudziło inne płyty. Oglądamy teledyski Czajnika. Jest super. Polecam wszystkim. Pijemy Żywiec Zdrój. I impreza bez alkoholu, fajnie. Elo.